Nagram odcinek z Brawl Stars. Jestem teraz na moim drugim koncie, otworzę skrzynkę i zagram sobie parę arenek. I sorry, że nie było dawno odcinków, ale nie chciałem się. Assassin jest. Jak myślicie, z kim gra? Napiszcie w komentarzu #1, a wam przypnę może serce. Jak napiszecie. I napiszcie, z czego chcieliście odcinek by. Dobra, to zagram Barleyem. O właśnie. Zagramy gorącą strefę. Jak zawsze. Zostawcie łapę w górę i suba. Jak chcecie. Dobra, przejmujemy drugi, spróbuję przejąć drugi punkt. Tam jest 8-bit, który mnie zabił. Nie odzywam się, bo się skupiam. Myślę, że tak zagramy z parę arenek i skończy się odcinek, bo nie wiem. Ja jestem już odrodzony. Zabij. O, Rosa tam próbuje coś przejąć. Ale no udało jej się tak częściowo, bo wygrywamy. Przejmujemy ten punkt i... Oj. A, tam jak coś są głosy w tle, jakbyście słyszeli, to mój kuzyn i tam, i moja siostra Cichy Turek nagrywają na TikToka jakby coś. I jak chcecie, to wbijcie na mój, co dam wam w opisie jaki. I tu jest anonimowy gość, którego imienia nie powiem, bo nie wiem, jaki ma ten nick. Jak się zgodzi, to coś może powie. Powiesz anonimowy coś?
Co mam powiedzieć?
50 do 5, ale wygrywamy. Mój rekord nawet. 60 do 5. 61. No dobra, nie będzie jakiś rekord, ale dużo było. Teraz zagramy Brokiem chyba. I zagramy Showdowna.
Kurde, muszę.
Gdzie jest Brock? O tu. Showdown. O, Stachu gra. Gramy. Skrzynka i od razu przy niej Sandy. I mamy tu... A jednak nie, to nie jest Afk. Ja już myślałem, że Jessie. Rozwalam skrzynkę, żeby mieć Power Cube'a. Jessie tutaj rozwalała też skrzynkę. Kurde, jeszcze jej nie trafiłem. O nie, Sandy. Sandy, spadaj stąd. Jessie, spadaj też stąd. No i chyba mnie zabije. Ale oczywiście. Nie mam dzisiaj skilla i farta. No może jeszcze jedną zagramy arenkę, bo nie chcecie chyba widzieć, jak gram słabo. To może zagramy Piper. O właśnie. A zadymę. Niech będzie. Krótki film będzie, bo 4 minuty, bo 5-6 minut. Ale to słabo gram, więc się nie dziwcie. Bo nie chcecie chyba mnie oglądać, jak słabo gram. Karl mnie bije. O nie, nie. O dobra, rozwalili. No, uah! Jaki bot z niego, z tego Dynamike'a. Strzelił samobója. To mnie specjalnie. Bo jakby. To po co by? O. Gol. 1-1. Obstawcie w komentarzu, kto wygra. Mój team czy team przeciwników. Dobra. O nie, bo mnie chyba zabić może. Znaczy na pewno może, ale ma piłkę teraz. Wbijajcie do klanu, jeśli macie przynajmniej 1200 pucharków, wbijajcie do klanu Fajni Koledzy 2. Ma już ten klan 400 tysięcy puszek. Wow, ale zabiłem. Dobra. Tam jak w tle to mówiłem, mój kuzyn i siostra nagrywają. Coś jeszcze teraz mówią dziwnego, co nie słyszę. Karzeł.
Zabij mnie, deklaruj. Ale ten Barley wymiata. O nie, o nie. Dobra, zabiłem tą Pam. Teraz trzeba tego Bu zabić, żeby nic nie zrobił złego. Piłce. 29 sekund zostało do końca gry, więc muszę postarać się wygrać. O nie, dobra, przegrałem. No to jak widzicie, nie mam farta, więc ocencie ten film w komentarzu od 1 do 10. Elo.